In that hoe. Why me crank it? Why me roll? Why me crank that Soulja Boy? That Superman that hoe. Now why me crank that soul? Now why me crank that soul? Now why me crank that soul? Now why me crank that
Dobry wieczór albo good evening dla tych, co nas za granicę oglądają. Dzisiaj jesteśmy na ulicy Antka Rozpylacza na Ursynowie. Tu jest jeden ze Ursynów jest najlepszy i ja się z tym zgadzam. No a dzisiaj będzie recenzja y, kwasu chlebowego. Nazywa się y, Słowiańska Dusza. Jest w stu procentach bezalkoholowy. Y, no i przechodzę do recenzji. Kwas piłem razy dwa w życiu i mi smakował, chociaż nie pamiętam do końca, więc wypiję go jeszcze raz, aby powiedzieć wam, czy mi smakował. Czuć chleb i inne rzeczy. No może być. Jeżeli chodzi o to, czy dobry, to tak. Więc generalnie to jeszcze pokażę. Tak wygląda. I jak ktoś chce kupić, to może, bo smaczny jest. No. I na pewno jeszcze się go kiedyś napiję w życiu. Więc jeszcze ostatni łyk, żeby no już dokończyć to, czy dobry jest. No i <clears throat> chyba się utwierdziłem w tym, że naprawdę e, pierwsza klasa. E, polecam naprawdę każdemu, kto chce kiedyś, e, że tak powiem, rozpocząć przygodę z kwasem chlebowym od kwasu Słowiańska Dusza, ponieważ on jakby wzbudza w naszej duszy tą, ten słowianizm cały, słowiańskość. No, także tego. Yy, dziękuję za oglądanie i yy, polecam subskrypcję dać pod naszym kanałem, bo mamy ich mało na razie, a chcemy więcej. I łapka w górę też, bo też mamy ich mało na razie, bo widziałem ostatnio film na YouTubie, który miał więcej od nas, a my chcemy mieć też dużo. Więc no.
Soulja Boy in that hoe. Why me crank it? Why me roll? Why me crank that Soulja Boy? That Superman that hoe.